Witam serdecznie wszystkie koziorożce. Czytanie na miesiąc maj dwa tysiące dwudziesty piąty. Czytanie będzie oczywiście ogólne, więc nie będzie rezonowało ze wszystkimi. Bierzcie to, co dla Was, a reszty, resztę zostawcie. Mm, dla osób, które nie są pierwszy raz, witajcie na kanale Erica Tarot. Ja mam na imię Iwona. No i zapraszam Was na to czytanie. No, zachęcam też do komentowania mm, i subskrypcji. I oczywiście jak Wam się spodoba filmik, to dajcie łapkę w górę. Jest to dla mnie bardzo, bardzo ważne i bardzo pomocne w moim rozwoju. No to zaczynamy. Koziołki. Może włączę światełko jeszcze, żeby było jaśniej. O. <clears throat> Koziorożce. Co dla Was? Maj dwa tysiące dwudziesty piąty. Już wyskakuje. No dobrze. Pamięć duszy. Hmm. I jeszcze kartę ziemi. No, emocje będą tutaj buzowały w tym miesiącu maju. Coś albo dużo y, stresu, który wyrzucisz z siebie, ale bardziej tu czuję te emocje. Mm. Zobaczcie, pamięć duszy. Jak to pisał Michael Newton w swojej książce. Dusze wybierają sobie osoby, z którymi tutaj będą na tej ziemi, które pomagają im w odpracowaniu karmy. I tak czuję, że tak tutaj będzie w tym miesiącu, <clears throat> bo jest ta pamięć duszy, zobaczcie, umówiliście się na ten czas, więc w tym momencie ktoś pojawi się na twojej drodze, z kim się umówiłaś już tam wcześniej u góry, zanim na ten świat tutaj przyszliście. Osoba z przeznaczenia ci, która miała się pojawić w tym momencie, pojawi się właśnie. I to będzie taka burza uczuć. No zobaczymy dalej, czy to będzie ogrom miłości, czy może stres, nerwy, złość. Ale na pewno ta osoba tutaj jest w tym czasie, kiedy miała być i czegoś, w czymś ci miała pomóc. No to zobaczmy. Koziorożce.
Jakie wyzwanie przed Tobą? <clears throat> Takie największe wyzwanie na ten miesiąc. Koziorożec. Mhm. Pozbyć się jakichś ograniczeń. Czujesz, że utknąłeś, czy utknęłaś w miejscu. Mm. Masz jakiś problem, może to w głowie, może wyniesiony z domu, jakieś ograniczenia. Czujesz, że nic więcej nie możesz zrobić i że masz związane ręce. Zobaczymy, do czego to będzie się odnosiło. Co Ci pomoże w tym miesiącu? Zostawienie czegoś za sobą i ruszenie w nową drogę, żeby nie tkwić w przeszłości. Odwróć się i odejdź, zostaw to wszystko, co Ci nie służy, a co Ci poprzeszkadza w tym miesiącu, co Ci utrudni. Uczucie, które masz w serduszku. Czujesz, że dalej nic nie możesz zrobić, że jest, masz te ręce związane, może z powodu jakiegoś, jakiejś, jakiegoś uczucia. Nie możesz się pogodzić z tym, że coś ci nie wyszło. Ale tu jest powiedziane, zostaw to, odejdź i idź ku nowemu. No, ciężko z serduszkiem pełnym miłości iść dalej, zostawić, no ale tak trzeba. No dobrze, zobaczymy, jakie energie na cały miesiąc. A może jesteś po prostu zbyt empatyczna, zbyt dużo miłości, nie potrafisz inaczej i, i dlatego jesteś w tym miejscu, w którym jesteś, bo nie jesteś w stanie nic z tym zrobić. Bardziej, dużo więcej asertywności potrzebujesz. No, zobaczcie, co wypadło. Niezadowolenie i słoneczko. Hmm. No dobrze. Jedziemy. No, Król Pentakli. Idziesz tutaj, na pewno <clears throat> rozwój finansowy w pracy, tu się polepszą warunki w tym miesiącu. Mhm.
Bo jesteś zwycięzcą i tutaj po, dostajesz awans albo mm, podwyżkę, coś takiego. W pierwszych dwóch tygodniach jest jakaś ucieczka. Tutaj mm, po kryjomu się wymykasz z czegoś. Albo tu potrzebna będzie duża mm, strategia też. Możesz tutaj też poczuć spadek energii w tym pierwszym tygodniu. Może być ktoś wokół ciebie, kto tą energię ci zabiera. <clears throat> W drugim tygodniu tu masz autorytet jakiś, jakiegoś nauczyciela. Może będziesz słuchać jakichś podcastów, może przeczytasz jakąś ciekawą książkę, a może udasz się na jakieś kursy właśnie, mhm. które pomogą ci tu właśnie mm, wznosić się wyżej, prosić o podwyżkę albo awans. Widać, że tutaj no, koniec miesiąca będziesz zwycięzcą. Czyli coś ci się uda, jakiś sukces. No zobaczymy, co to może być. No widać, że właśnie w finansach, w pracy tutaj idą jakieś lepsze warunki. Zobaczmy, co u ciebie w miłości, <clears throat> koziorożcu, na miesiąc maj. No ciężko, dziesięć pentakli, o, dziesięć mieczy. Leżysz, no właśnie, ty leżysz, ty nie możesz nic z tym zrobić. Ty musisz się uporać z jakimś uczuciem sobie. Miłość, koziorożec, maj. Mhm. No tak, zobaczcie, zobaczcie. Wy się koniecznie musicie z czymś tutaj uporać, bo ciężko w tym waszych serduszkach. Kochacie, ale nie tą osobę, co trzeba, albo jesteście zbyt empatyczni, ludzie was wykorzystują. Mm. W pierwszym tygodniu tutaj widzisz, ta energia się zamyka, coś się kończy, tutaj śmierć, coś, jakiś etap w twoim życiu się zamknie na początku maja. Troszkę ci to będzie kosztowało, widać, dlatego może te podcasty, może tu będziesz trochę słuchać jakichś mm, psychologów mm, i tak dalej. No koszmary, koszmary. Trudno ci będzie się z tym wszystkim pogodzić, z tym zamknięciem tego etapu, ale w trzecim tygodniu widać, że już idziesz i zobaczcie, to jest ta sama karta. Karta, która powiedziała, że to ci pomoże. No i myślę, że wsłuchasz się w swoją intuicję i odejdziesz, zrobisz ten krok właśnie, zostawisz coś za sobą i pójdziesz do nowego.
Sny też mogą Ci dużo mówić. Zwracaj uwagę na sny. Jakaś tutaj trudna ścieżka przed Tobą, która wymaga mnóstwo intuicji. Ale zobacz, ona Cię doprowadzi do szczęśliwej rodziny, do związku. No, ta osoba, Twoja dusza ją pamięta. Jak ją zobaczysz, to będziesz wiedzieć, że to jest ta osoba, o którą chodzi. Mhm. I coś tutaj się będzie działo w tym miesiącu. Ktoś będzie Cię wyciągał z tej przeszłości, tak czuję. Mm, I znowu ograniczenia, zobaczcie. Ta osoba wyciągnie Cię z tych ograniczeń. Tylko to jeszcze nie w tym miesiącu. Ale już może coś się zadziać. Tu jest to zwycięstwo. Mamy księżyc, co prawda trudna ścieżka dla Ciebie, żeby to wszystko sobie w głowie poukładać, bo jakaś, jakieś uczucie w Tobie jeszcze jest, którego się nie możesz pozbyć, które Cię przygnębia, ale widać, że starasz się. Starasz się odchodzić od tego i idziesz, mimo tego, że to jest dla Ciebie trudne. Ale myślę, że sobie poradzisz, skoro tu jest energia takiej zwycięzcy. Zobaczmy, jak finansowo. Finanse, finanse dla koziorożca na miesiąc maj. Finanse, praca. Hmm. Jeden mężczyzna, gdzie tu mamy coś ci właśnie kradł twój czas, twoją energię. Tu się zakończa etap i mamy, zobaczcie, króla buław. Może to być twoja energia, że dostajesz takiej energii do pewności siebie w, w, właśnie, żeby pójść po tę podwyżkę, po, po jakąś, bo, bo chęci tu masz. To więc tutaj może być taka energia, że masz już wszystkiego dość i ten wulkan w tobie wybucha, bo mm, buławy to działanie, to energia. Zobaczcie, tu jest lew, to jest siła. Więc albo to wszystko, mm, że w tej miłości to wszystko ci nie wychodzi, może tutaj skupisz się właśnie na jakichś nowych mm, możliwościach zarobkowania, jakieś rozliczenia z przeszłością w miejscu pracy. Może to być rozliczenie z tym, z jakimś mężczyzną, który był w twoim życiu.
Mhm. Ktoś, kto wzbudzał w tobie pożądanie, ale widać, że tu jest to zakończenie etapu, jakieś rozliczenie z przeszłością, które ci tutaj nie służyło. Mm. Mhm. Tutaj jest ta nauka, może psycholog, ktoś taki, kto ci pomoże pozbyć się właśnie tej przeszłości. Tutaj mamy to odejście i troszeczkę ci żal tego, co było. Mamy pięć pucharów, które mówią, że tu jest żal za czymś, co się wydarzyło, coś, co, co ci nie wyszło. Może coś powiedziałeś, albo ktoś ci coś powiedział. Tu będzie taki smutek troszeczkę, to odejście. Ale zobacz, co się pojawia. Pojawia się na końcu miesiąca rycerz pucharów. Więc przychodzi tu do ciebie jakaś niespodzianka, bo tu ten sukces. Albo po, przy, pojawi się jakiś mężczyzna dla kobiet. No może tak być, bo zobaczcie, na końcu talii mamy gorącą kobietę. Tutaj też jest błysk w oku i w serduszku i w ogóle jest gorąco, więc wzbudzi w tobie jakieś uczucie. Może tak być. Albo po prostu dostaniesz niespodziankę w miejscu pracy. Możesz właśnie dostać jakiś, jakąś propozycję, lepszy awans. Coś miłego cię spotka na koniec miesiąca w miejscu pracy albo jeśli chodzi o finanse. Może to być oczywiście osoba, e, pojawi się jakaś osoba w twoim życiu, która też cię finansowo może mm, wspomoże. <laughs> Rymuje się, więc na pewno tak będzie. E, zobaczcie, nowa droga, nowy wybór, no, mhm. Będzie się działo, coś czuję. Pod koniec miesiąca się zacznie. Coś w twoim życiu. Ale musisz się uporać. Pamiętajcie, że jeżeli siedzicie w przeszłości, to nic nowego do was nie przyjdzie. Trzeba tą przeszłość za sobą zostawić, uporać się z tym wszystkim, żeby wpuścić do siebie to nowe. Aż mam ciarki, jak to mówię, bo widać, że wy się umówiliście tam na to, na ten czas i spotkasz tą osobę, która tutaj w tym momencie miała do ciebie przyjść i to będzie naprawdę coś, coś gorącego. No, zobaczmy teraz jeszcze radę na ten miesiąc dla was, koziorożce. Więc ten wulkan to będzie ogromna namiętność, coś czuję.
Mhm. Już tyle razy dostaliście po tyłkach, że tak powiem. Ale wy się nie poddajecie. Dążycie do tego, co chcecie, do swojego. No, mimo trudów. Systematyka jest tutaj bardzo ważna. I walcz. Walcz przede wszystkim ze sobą. Bo trzeba tutaj tą przeszłość przegonić, nie? No właśnie może trzeba bardziej się skupić na tym, żeby uleczyć własną duszę, własne uczucia. Bo dziewięć buław mówi, że już tyle razy dostaliście, ale się nie poddajcie i nie poddajcie się, po prostu usuńcie przeszłość ze swojego życia. Dziękuję Wam bardzo i życzę tego, tego romansu Wam. Dziękuję bardzo i za-, i zapraszam do następnych.